Jan Twardowski. Do kaznodziei. Na rekolekcjach nie strasz śmiercią, bo po co? Za oknami bór pachnie żywicą. Pszczoły z pasiek się złocą, w abecadłach dzieci oczy mrużą. Nie dręcz babek, dziadków czcigodnych, oblubienic w kapeluszach modnych, rozmodlonych przed poślubną podróżą. Mów o częstej komunii z Chrystusem, złotych sercach bijących w ukryciu, z katechizmu o cnotach najprościej. I że grzechy przeciwko nadziei są tak ciężkie, jak przeciw miłości. Nie o śmierci mów z ambony, o życiu. O żonie szukającej z lampą w ręku igły, zagubionej w ciemny wieczór, żeby mąż nie miał skarpet podartych, wczesnej wiosny na piętach nie czuł. Jak najwięcej o dobrych uczynkach, o gościnnych domach, poświęceniu, o Jezusie na naszych ołtarzach, tak samotnym, w każdym podniesieniu. Kochani, jeżeli macie wiersz dla Was ważny, wyjątkowy, znaczący, piękny, wzruszający i chcielibyście się nim podzielić, zachęcam Was do napisania tytułu oraz autora poniżej tego filmu w komentarzach, a ja z tych wszystkich wierszy wybiorę jeden, który przeczytam w przyszłym tygodniu albo w przyszłym miesiącu. Zachęcam do zabawy.